Cześć, witajcie w kolejnym odcinku SHOTOFF. Z tej strony Kamil, a dzisiaj porozmawiamy o konwersjach 22LR do AR-15. Zanim jednak przejdziemy do głównego tematu, czyli jak taka konwersja się sprawuje w karabinkach AR-15, to chciałbym jeszcze powiedzieć moje przemyślenia na temat korzystania z kalibru 22LR do takich standardowych, dynamicznych treningów. Na jednym z shortów wypowiadałem się, że uważam, iż używanie pistoletów 22LR nie do końca ma sens, jeżeli docelowo chcemy strzelać z naboju centralnego. Wytłumaczyłem to w bardzo prosty sposób. 22LR troszeczkę rozleniwia pewne rzeczy, które są istotne, kiedy będziemy strzelać kalibrem 9 mm. A powód jest bardzo prosty. Pistolet jest takim rodzajem broni, który wymaga od nas bardzo dobrego składu, bardzo poprawnej pracy z tym pistoletem i totalnie nie wypacza błędów. Natomiast korzystając z 22LR, zwłaszcza w tych początkowych fazach swojego rozwoju strzeleckiego, możemy nabrać pewnych złych nawyków, ponieważ niektóre efekty i niektóre zachowanie pistoletu jest zupełnie inne w kalibrze bocznym i w kalibrze centralnym. Mimo to nadal uważam, że trening na 22LR, zwłaszcza jeżeli korzystamy z jakiejś konwersji, nie do końca da nam zamierzony efekt, ponieważ to, co robimy na 22LR z pominięciem ważnych czynników związanych z kalibrem, możemy zrobić na sucho i wtedy taki trening będzie totalnie darmowy, w związku z czym nie ma tutaj aspektu ekonomicznego. Troszeczkę inaczej jest, jeżeli chodzi o karabinki, ponieważ tutaj sam skład oczywiście jest ważny, ale jest mniejsza szansa na to, że będziemy zrywać strzały na odległości do 50 metrów. Ponadto w dzisiejszych czasach mamy takie urządzenia wylotowe, że możemy skutecznie ograniczyć skutki wynikające ze spalania prochu i w konsekwencji ciśnienia. Pomijam już oczywiście fakt, że 223 jest bardzo przyjaznym kalibrem. Dlatego ta różnica w 22LR i 223 w karabinkach sportowych nie jest aż tak duża, żeby nie móc wykorzystywać tego kalibru. Oczywiście to jest tylko moje zdanie, każdy z Was może mieć zupełnie inne, ale jeżeli ktoś chciałby dowiedzieć się, co myśli osoba, która systematycznie trenuje, no to ma opinię jedną pewnie z wielu. Co wymaga od nas taka konwersja? Jak jej użyć? Po prostu usuwamy zamek od amunicji centralnego zapłonu i w to miejsce wsuwamy oczywiście tą konwersję.
Możemy zauważyć, że mamy tutaj imitację naboju, który wchodzi w komorę. Konwersja działa na zasadzie zamka bezwładnego, co oznacza, że możemy ją stosować i w karabinkach typu DI, jak i również w tłokowcach. Jak się okazuje, bo ostatnio testowałem tę konwersję z Sarsilmaz SAR56 i dowiedziałem się, że pasuje również do karabinków w wersji commercial, nie tylko milspec. Natomiast do używania potrzebujemy odpowiednich magazynków. Na szczęście do konwersji dostajemy 3 sztuki. Ja wiem, że to nie jest nowość na rynku, ale czekałem z jakąkolwiek opinią po tym, jak będę z tego korzystał. Ponieważ jeżeli z czegoś nie korzystamy, to możemy zrobić co najwyżej prezentację produktu, a takich w internecie jest bardzo dużo. Zanim jednak przejdziemy do mojej opinii, pokażę Wam, jak ta konwersja sprawuje się w AR-15, jeżeli chodzi o kwestię celności. Ponieważ jak mogliście się domyśleć, ta konwersja wykorzystuje tą samą lufę, co w wypadku 223. Natomiast mimo że kalibry są bardzo zbliżone, to nie udało mi się znaleźć żadnych opracowań naukowych, które by ten temat podjęły. Jeżeli takową masz, to oczywiście bardzo chętnie bym poczytał, wrzuć ją do komentarza, bo bym chętnie zweryfikował swoje wnioski. Do testów wykorzystałem dwa karabinki AR-15, gdzie właśnie zainstalowałem tą konwersję, oraz CZ 457, żeby sprawdzić mniej więcej, na jakim poziomie strzelam, żebym miał jakikolwiek punkt odniesienia. Jeżeli chodzi o AR-15, to w jednym wypadku był to Radical 10,5 cala, a w drugim wypadku Faxon 16 cali. Obydwa mają bruzdy w stosunku 1 do 7. Z Radicala strzeliłem 3 razy. Mniej więcej te wartości się ze sobą pokrywały, w związku z czym błąd karabinka i mój był prawdopodobnie jednakowy. Raz tylko użyłem tłumika, żeby zobaczyć, jaki będzie efekt użycia i ta różnica nie była zbyt duża, dlatego postanowiłem, że i tak to po prostu połączę jako jeden wynik. W wypadku Faxona strzeliłem 2 razy, wynik wyszedł bardzo blisko siebie.
A jeżeli chodzi o CZ-kę, to wyniki wyszły jednakowe, dlatego też uznałem, że wszystko jest ok. Z każdego wyniku odjąłem co najmniej dwa najgorsze przestrzeliny, traktując to jako mój błąd, a w kilku wypadkach odjąłem trzy, ale te trzy były blisko siebie i można było potraktować je jako przypadkowe błędy bądź początkowe złe ustawienie. I tutaj mamy bardzo duże zaskoczenie, ponieważ byłem przekonany, że na takiej odległości, a strzelałem na 50 metrów, ta konwersja już nie będzie dawała rady i zasadniczo te wyniki będzie ciężko uznać za sensowne. Takie też dostawałem informacje, feedbacki od innych osób. I co zaskakujące, Radical poradził sobie najgorzej. Widać zasadniczą różnicę między i Faxonem, i w tym wypadku również CZ-ką. Ciężko jest powiedzieć, z czego to wynika. Może to jest kwestia lufy, może jest zbyt krótka, może mamy zbyt małą prędkość wylotową, a może to jest w ogóle kwestia budowy lufy. Wiadomo, że to są dwie oddzielne firmy, korzystają z różnych fabryk, różne materiały, różne sposoby tworzenia bruzd w lufie. W związku z czym ciężko jest cokolwiek ocenić, ale w wypadku Faxona ten wynik jest naprawdę bardzo dobry, co o dziwo nie dużo się różni między wynikiem z CZ-ki. Też należy pamiętać, że Faxon miał troszeczkę gorszą optykę, w związku z czym strzelanie z tego mogło być również związane z błędem celowania, z błędem oczywiście moim. Może gdybym używał tutaj lunety o wiele lepszej, o wiele większym przybliżeniu, to w takim wypadku ten wynik byłby wręcz taki sam jak w wypadku CZ-ki. Myślę nadal, że ciężko, żeby używać tej konwersji zamiast karabinków dedykowanych do strzelectwa precyzyjnego w tym kalibrze, bo jednak jest to jakiś kompromis, to mimo wszystko wystarczy nam do tego, żeby postrzelać dynamicznie na odległości 50 metrów. Tutaj spokojnie zmieścimy się do alfy i możemy bezpiecznie, bez obawy używać tego na różnego rodzaju pochodnych do Trigana czy do Ligi Sportera, gdzie 22 LR jest dozwolone. Oczywiście można byłoby pójść krok dalej i sprawdzić jeszcze bardziej, jak taka konwersja się sprawdza, stosując inną amunicję, sprawdzając masę różnych karabinków o różnych długościach i różnych skokach i różnych bruzdach. I mogłoby się okazać, że w pewnym momencie znaleźlibyśmy te idealne rozwiązanie, gdzie możemy naprawdę strzelać ultracelnie z takiego rozwiązania. To wymaga nakładów nie tylko w postaci amunicji, bo w wypadku 22LR amunicja nie jest droga, ale tej amunicji nie ma. Tak naprawdę trzeba zwiedzić wiele sklepów, żeby skompletować bardzo dużą ilość amunicji. To po pierwsze. Po drugie, pamiętajcie też, że trzeba mieć te karabinki, trzeba po nie pojechać, trzeba je użyczyć od kogoś, trzeba je potem wyczyścić, z powrotem oddać, zadbać o to, żeby wszystko było bezpiecznie i żeby nic się nie uszkodziło.
A to cały czas generuje koszty, plus oczywiście strzelnica i inne dodatkowe rzeczy, o których też musimy pamiętać. Mając to na uwadze, pomyślałem sobie, że może byście chcieli, żebym tego typu tematy rozdzielał na więcej odcinków. Mógłbym podjąć temat z różnych stron, nie tylko tak jak dzisiaj, gdzie rozmawiamy o tej konwersji w kontekście treningów i takiego zastosowania do dynamiki, ale również właśnie w kontekście strzelań na przykład precyzyjnych, jak to ma się, kiedy będziemy stosować dopasowaną amunicję. Jeżeli byście chcieli, to po pierwsze musicie zostawić suba, bo to oczywiście sprawia, że moje filmy docierają do większej ilości osób, ale dodatkowo do tego wszystkiego możecie mnie wspierać na Patronite. Link jest oczywiście w opisie. Nawet 5 zł, nawet 10 zł potrafi zebrać odpowiednią sumę, żebym mógł zrobić pewne rzeczy, które w tym momencie są dla mnie niemożliwe. Dodatkowo, jeżeli nie chcecie mnie wspierać na Patronite, ale chcielibyście, żebym miał finanse na to, żeby robić tego typu rzeczy, to zapraszam Was na szkolenia, które organizuję. W tym wypadku mówimy o kolejnej edycji FIREDAY. Też jest link w opisie. Dlatego też, jeżeli chcesz, zależy Ci na tym i interesuje Cię to zagadnienie i to, co tutaj robię, to możesz mnie wspierać na różne sposoby. Tak jak powiedziałem, korzystam z tej konwersji kilka miesięcy. I co mogę na ten temat powiedzieć? Jak się z niej korzysta? Oczywiście forma montażu to jest rzecz, która tutaj jest bardzo dużą zaletą, ponieważ podczas treningu mogę zmieniać kalibry w zależności od tego, co chcę trenować. I wtedy, kiedy na przykład trenuję optymalizację pokonywania torów, mogę szybko zamienić na tą konwersję i zrobić trening o wiele, o wiele taniej. Kolejną zaletą jest fakt, że ta konwersja działa z każdą amunicją, którą stosowałem, a swojego czasu starałem się sprawdzić to na jak największej ilości i ani razu nie miałem problemów. Oczywiście zdarzały się momenty, kiedy jakiś nabój nie wystrzelił, ale jak się okazywało, był to problem już bezpośrednio związany z tą amunicją, a nie z konwersją. Cena również nie jest tutaj wadą, jest wręcz zaletą, ponieważ taka konwersja kosztuje gdzieś w granicach 1600 zł razem z trzema magazynkami, co uważam za cenę bardzo atrakcyjną. A biorąc pod uwagę fakt, że od tych kilku miesięcy ta konwersja przeżyła pewnie jakieś 7000 strzałów, bo nie tylko ja na niej trenowałem, ale również osoby, które czasami szkolą się u mnie, no to można powiedzieć, że zwróciła się i to stosunkowo szybko. I po takiej ilości nie zauważyłem żadnych problemów, no poza tym, że Przez to, że tutaj mamy zamek bezwładny, no duża ilość gazu prochowego wraca z powrotem do komory. W związku z czym, jeżeli korzystamy z karabinków tłokowych, no to musimy się liczyć, że po korzystaniu z tej konwersji musimy jednak ten karabinek przeczyścić. Tak wygląda brudna konwersja, z której wystrzelono jakieś 30 sztuk amunicji. W związku z czym, no, brudzi się dosyć szybko. I powiem szczerze, że na jednym evencie konwersja wystrzeliła jakieś może 1000 albo więcej strzałów, była ultra brudna. Zasadniczo tutaj w środku między czołem zamka a komory nabojowej no była gruba warstwa nagaru. To mimo to ta konwersja dalej działała i osoby, które obsługiwały ten karabinek, nie skarżyły się na to, żeby były jakieś awarie i problemy. Czy coś w tej konwersji zmieniłem? Nie. Poza jedną rzeczą. Wypolerowałem powierzchnie, które pracują. I nie dlatego, żeby, nie wiem, lepiej pracowała, bo nie zauważyłem jakiejś znaczącej różnicy, ale dzięki temu brud gorzej przywiera i szybciej się czyści taką konwersję, a jednocześnie podczas użytkowania rzadziej osiada ten brud i też prawdopodobnie sprawi, że będzie działała dłużej bez żadnego problemu. I podczas tego długotrwałego i intensywnego użytkowania tej konwersji nie zauważyłem zasadniczych wad. Oczywiście można byłoby powiedzieć, że zabrudzenie komory zamkowej w wypadku karabinków tłokowych jest jakąś wadą, ponieważ no po to mamy tłokowca, żeby nie czyścić go co chwilę, no to w tym wypadku trzeba pamiętać, że wynika to z budowy i zasady działania i każda konwersja na zamku bezwładnym będzie generować większy brud w komorze zamkowej. Nie widziałem i nie słyszałem, żeby była konwersja, która współpracuje z systemem tłokowym, bo wtedy po pierwsze byśmy ograniczyli ją tylko i wyłącznie do systemu tłokowego, ale obawiam się, że konwersja 22LR nawet nie byłaby w stanie współpracować z systemem gazowym opartym o skok tłoka w wypadku, kiedy ten system gazowy dostosowany jest do amunicji centralnego zapłonu. Podsumowując, działa dobrze, nie zacina się, pracuje z większością amunicji dostępnej na polskim rynku. Zestaw jest stosunkowo tani i w pakiecie mamy 3 magazynki. Zestaw jest zasadniczo drop-in, wystarczy tylko zamienić zamki, a jednocześnie na 50 metrach ta konwersja jest wystarczająco celna do większości zadań związanych z treningiem dynamicznym i być może nawet będziemy mogli korzystać z tej konwersji do tego, żeby strzelać statycznie czy precyzyjnie. I czy mogę polecić tę konwersję?
Słuchajcie, no siedzę teraz już tak z 10 minut w ciszy, bo zacząłem zastanawiać się, co w niej może być nie tak, co w niej było nie tak podczas użytkowania i naprawdę <laughs> nie mogę znaleźć żadnej wady. W trakcie montażu przypomniała mi się jedna wada. I już Wam mówię jaka. Otóż ten system nie będzie działał z blokadą zamka w tylnym położeniu, tak zwanym bolt catchem, ale to nie jest chyba aż taki duży problem. Natomiast tak, jest to wada, o której trzeba pamiętać, jeżeli kupujemy taką konwersję, ponieważ nie popracujemy z rzucaniem zamka, a to może być znaczące dla niektórych. Kończąc ten odcinek, mam nadzieję, że Wam się podobało. Łapka w górę, subskrypcja, jeżeli chcecie mnie wspierać i chcecie, żeby pewne rzeczy były bardziej rozbudowane, no to zapraszam Was oczywiście na Patronite, zapraszam Was oczywiście na treningi i szkolenia, które organizuję. To wszystko jest dostępne na moim Facebooku, to wszystko jest dostępne na mojej stronie, także jesteśmy, słuchajcie, w kontakcie. A jeżeli coś ode mnie potrzebujecie, to proszę śmiało się kontaktować. Ja na dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję. I dziękuję Wam zasadniczo wszystkim, którzy jesteście na tym kanale, ponieważ w bardzo krótkim czasie, robiąc treści wymagające, treści ciężkie i trudne czasami, no, jesteśmy dosyć licznie zgromadzeni w tym jednym miejscu. I mam nadzieję, że to będzie się dalej rozrastać. Na razie, cześć!